Trenerze, ocena na sparingu.
Myślę, że tempo tego meczu było, było dobre. Obie drużyny chciały grać, chciały grać w piłkę. Nie ulega wątpliwości, że trzy stałe fragmenty gry ustawiły ten wynik. Górnik w tych elementach był dzisiaj o jedną bramkę lepszy. Mnie trochę martwi, bo do tej pory akurat chyba nie zdarzało się, że Cracovia traciła bramkę po stałych fragmentach gry. Dzisiaj dwie. Mam nadzieję, że to będzie taka lekcja, której i błędy, które dzisiaj popełniliśmy, nie popełnimy już w lidze. Fakt jest, że nie ulega wątpliwości, że ostatnie trzy dni mocno popracowaliśmy. Było to widać dzisiaj u niektórych zawodników, że <clears throat> brakowało nam tej świeżości, brakowało nam oczywiście też tej dynamiki, <clears throat> ale ogólnie myślę, że z przebiegu spotkania można być zadowolonym. Drużyna ma teraz dwa dni wolnego. Odpoczną chłopcy. Myślę, że nabierzemy świeżości. W przyszłym tygodniu od poniedziałku zaczyna się praktycznie nowy cykl treningowy i myślę, że tą pracę, którą wykonaliśmy w Zakopanem i ten dzisiejszy sparring dadzą nam tą właśnie siłę, dadzą nam więcej tej takiej agresywności jeszcze w następnym meczu piątkowym z Podbeskidziem.
O graczy, którzy nie grali. Bizon, dlaczego nie grał?
Oj, tu Kun nie grał dlatego, że lekkie przeciążeniowe sprawy w, w, w okolicach zdaje się pachwiny. Sebast- Sławek, Sławek Szeliga ma, miał z przewodzicielem lekki problem, ale to już jest...
Ślusarz, to wiemy. Radomski był już w składzie i co się stało?
Radomski miał problem z mięśniem brzucha i miał spróbować. Okazało się, że jednak nie może i nie grał. Dalej patrząc, Ka, tak, Tamir dostał ode mnie dzisiaj dzień wolnego, ze względu na to, że wczoraj poleciał do Izraela, bo dzisiaj zaczynają się święta, wielkie święta jakieś religijne w tym kraju i jest, przyjeżdża w niedzielę z powrotem, czyli to jest zawodnik, który jest zdrowy, byłby na pewno dzisiaj brany do, pod wzgląd na to spotkanie, ale ze względu na to, że jednak jest to najważniejsze święto religijne w tym kraju i dlatego dostał też ode mnie to wolne. Co dalej tam mieliśmy?
No resztę to wiemy.
No to już nie muszę tłumaczyć.
Trenerze, nie chciał pan od pierwszej minuty spróbować na przykład Żołądzia. Wiedziałby pan, co jest wart ten młody chłopak, a tak wystawił pan sobie Żytkę, no którego wiemy, co jest, jakie są jego walory, minusy, co?
I ja chciałem spróbować, ja chciałem spróbować, obserwowałem też zawodników na zgrupowaniu i chciałem spróbować też oczywiście z Mateuszem Żytko na defensywnym pomocniku, bo wiemy, że on na tej pozycji też może grać, jako jakaś taka alternatywa.
Mhm.
Poza tym Dla niego, wie pan, gdybym chodziło po prostu o to, wiemy, jak ostatni mecz Mateusza wyglądał i bardzo on to przeżywał, zresztą sami panowie mieliście z nim tak. okazję po meczu po, porozmawiać i, i ja myślę, że dziewięćdziesiąt minut na, w tym dzisiejszym spotkaniu to bardziej jest taka inwestycja też w, w niego. Ja wiem, że Bruno Żołądź jest to utalentowany zawodnik, wiemy, że na tej pozycji też potrafi grać. Zresztą wszyscy ci chłopcy, co dzisiaj weszli z młodej ekstraklasy, pokazali, że im bardzo zależało na tym, żeby w tym meczu też uczestniczyć i pokazali się wszyscy z dobrej strony.
Ze sztoperów grało kilku. No jak po dzisiejszym meczu jest pan zadowolony, czy, czy, czy nie?
Nie ulega wątpliwości, że zaczęliśmy w konstelacji Hosek i, yy, i Kosanowicz.
Kosanowicz?
Kosanowicza znamy, bo wszystkie, wszystkie, większość meczy grał. Jan grał trochę mniej, strzelił bardzo piękną bramkę, zresztą jego w ogóle dobiegnięcie do tej piłki i wyskok. Trzeba powiedzieć, że bardzo, bardzo fajnie to wyglądało. Grał yy, pewnie. Jednak w przerwie chciałem, żeby grał też dzisiaj dziewięćdziesiąt minut, bo stosunkowo mało grał, ale jednak w przerwie on w jednej z akcji lekko pociągnął mięsień i chcieliśmy też, nie chcieliśmy ryzykować w tej sytuacji i dlatego musiał Kosanowicz grać dziewięćdziesiąt minut, bo chciałem zrobić tak, żeby grał jak na te dziewięćdziesiąt minut Hosek i na, razem z Nawotczyńskim, czyli w każdej z tej konstelacji, która już była, i, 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 i Nawotczyński Hosek i Nawotczyński Kosanowicz.
Aha.
Panie trenerze, na jakie znaki zapytania udało się w Zakopanem, czy udało się znaleźć odpowiedzi? Coś więcej już pan wie, na pewno więcej już zna już pan wszystkich z imion, prawda, ale coś więcej udało się...
No już tydzień temu udało mi się, bo jedną noc spędziłem na to, żeby poznać wszystkie imiona. To jest raz, a dwa, na pewno nie można było tej drużynie zarzucić jednej rzeczy, że w, że w tych treningach nie było zaangażowania, wręcz przeciwnie. Bardzo ta praca, którą ta drużyna wykonała, mi się podobała, co również tak samo zachowanie w hotelu, czy dyscyplina, punktualność, to tutaj nie można mieć do, te, do tej drużyny najwięcej, żadnej, kompletnie żadnej, bym powiedział, pretensji.
To jak...
Wiadomo, że ciężka praca została wykonana i to było dzisiaj widać w nogach, w nogach tych chłopców, którzy na tym ciężkim boisku na pewno nie, nie mogli mieć zresztą tej, tej świeżości, tylko że niektóre błędy, szczególnie przy stałych fragmentach gry, to, to jest to, co, to jest to, co nie powinno się nam zdarzyć, bo każdy swojego zawodnika powinien mieć, powinno być lepsze ustawienie, chociaż patrząc dalej przy jakimś tam zmęczeniu, myślę, że wtedy właśnie takie błędy koncentracji zdarzają się.
No właśnie.
Do tej pory oczywiście nie chciałbym zapeszać, w meczach ligowych się nam to nie zdarzyło i mam nadzieję, że będzie tak dalej.
Panie trenerze, czy Kalon, gdy już wróci z Izraela, będzie brany pod uwagę w meczu w Podbeskidziu jako ten wreszcie rozgrywający, a nie puszczany na skrzydło, ponieważ on był sprowadzany do Cracovii jako rozgrywający następca Mateusza Klicha, a widać wyraźnie, że inni sobie z tą rolą nie radzą. Jak pan to, to widzi, panie trenerze?
Znaczy ja go jeszcze nie widziałem w tej, szczerze mówiąc, w tym ustawieniu. Też podobno Rok Strauss też był tym zawodnikiem, który był ściągany jako właśnie ten zastępca Mateusza Klicha. I, i myśmy spróbowali z, z kolei Saidim. Saidi też dojedzie po meczu reprezentacji do nas. Nie ulega wątpliwości, że też czekamy na Stewarta, czekamy również na, Bo będzie i Wiśniakow, Suworow, to wiemy znowu jak jest, jaka jest sytuacja, czyli praktycznie dzisiaj graliśmy, można powiedzieć, prawie bez ośmiu zawodników, którzy gdzieś tam w niedalekiej przeszłości w pierwszej jedenastce grali. Pewnie w jakimś takim z jednym sparingów spróbuję też obu tych zawodników na tej pozycji ofensywnego pomocnika czy podwieszonego napastnika, chociaż patrząc na, na szybkość akurat Kalona, to trzeba powiedzieć, że to jest najszybszy w tej chwili zawodnik w naszej, w naszej drużynie, ponieważ zrobiliśmy testy i zdecydowanie bije wszystkich tą dynamiką. No i nie wiem, czy w sytuacji takiej, gdzie miałby mało miejsca, a w środku jednak rzeczywiście tego miejsca nie ma za dużo, byłoby to dla niego akurat pozycją optymalną. Ja poprzez tą właśnie, że wiem, że ma tą szybkość bardzo dobrą, to wychodzę z założenia, że może na dzień dzisiejszy lepiej się sprawdzi nam na boku, ale to nie jest mówione, że na tej, na tej pozycji też nie będziemy, nie będziemy go próbowali.
Ten mecz z Podbeskidziem będzie o sześć punktów, bo sytuacja jest już poważna. Wygranie jego powoduje, że nerwówka minie, ale jeżeli przegramy, nie daj Boże, to wtedy się już zrobi tak jak w zeszłym roku.
To nie gdybajmy. Jedziemy po to, żeby zrobić jak najlepszy wynik, po to się przygotowujemy i myślę, że nie jest na dzień dzisiejszy na ten temat rozmawiać. Chcemy ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść, bo wiemy dokładnie, że e, patrząc z punktu takiego też, e, e, bym powiedział, psych- psychologicznego, na pewno tam zdobyte trzy punkty spowodują, że w drużynie Podbeskidzia na pewno wedrze się jakieś, jakieś zdenerwowanie, da nam z kolei więcej pewności siebie w następnych spotkaniach i widać, że ta tabela praktycznie od miejsca szesnastego do dziesiątego jest relatywnie spłaszczona. Nie ma dużych takich, bym powiedział, odległości. Każdy mecz jest ważny, każdy punkt, który tylko będziemy mogli zebrać, będziemy chcieli go po prostu mieć i zrobimy wszystko, żeby jednak to spotkanie rozstrzygnąć piątkowe na swoją korzyść.
Panie trenerze, jaka jest sytuacja z y, Saidim i z Wiśniakowsem? Kiedy pan będzie miał ich do dyspozycji przed meczem z Podbeskidziem? Bo tak, y, Burundi gra z Wybrzeżem Kości Słoniowej w niedzielę, tak?
Tak.
I czy on już w poniedziałek y, dołączy do... Tak słyszałem, ale chciałem to od pana usłyszeć.
Nie dostał, nie dostał, Saidi nie dostał ode mnie dnia wolnego, żeby mógł polecieć sobie do swojego kraju. Potrzebujemy go tutaj. Gdyby może mecz był w niedzielę lub w sobotę, to może byśmy się zdecydowali na to, żeby mógł jednak swoją rodzinę też odwiedzić, ale mam zapewnienie z niego, że naj, od niego, że najpóźniej wtorek, wtorek, najpóźniej środa będzie, będzie tutaj. Z kolei z Wiśniakowcem jest trochę inny problem, ponieważ jego mecz jest w środę i tutaj będziemy musieli się, na to nie mamy niestety wpływu, że ten termin został tak ustalony.
To jest czterdzieści osiem godzin przed...
No, zobaczymy najpierw, ile będzie grał w tym meczu. Czy zagra całe dziewięćdziesiąt minut, czy będzie grał mniej.
A z kim oni grają ten mecz? Już nie pamiętam pan.
Oj, nawet nie wiem, z kim oni, z kim oni grają, ale to jest na pewno do sprawdzenia. Fakt jest, fakt jest, że jest tą reprezentacją, też na pewno tam popracował, też grał, trenował.
No tak, tak, tak.
Nie ulega wątpliwości, że pewnie dla nas lepiej by było, gdyby nie grał wcale, ale na to jeszcze nie mamy wpływu.
No, ja rozumiem tylko, że ta sytuacja z Wiśniakowsem wygląda tak, że pan go po prostu dostanie na mecz. Nawet, nawet nie zdąży przetrenować z drużyną.
Ja myślę, że to nie jest pierwsza, pierwsza taka sytuacja, gdzie jak są reprezentanci, to niestety trzeba wziąć to pod wzgląd.
Że akurat taka sytuacja się wydarzyła. Polska reprezentacja gra mecz na przykład wtorkowy, gdzie jeden dzień więcej jest odpoczynku. Reprezentacja Wisniakowca z kolei gra w środę. No, co my możemy w tym momencie zrobić? Myślę, że jest tutaj kilku zawodników, bo i Bartek Dudzic ciężko pracował, i Rok Strauss, którzy jeżeli będzie taka sytuacja, będą musieli go po prostu zastąpić.
Panie trenerze, wybiera się pan dzisiaj na suche stawy. Hutnik gra z Podbeskidziem. Świetna okazja, żeby na własne oczy zobaczyć rywali najbliższych.
Ja już Podbeskidzie też widziałem, nie wiadomo w jakim tutaj przyjadą składzie, wysyłam swojego asystenta na to spotkanie.
Panie trenerze, wiadomo co z Suartem dokładnie?
Tak, z Suartem wiadomo co dokładnie, przez najbliższe dwa tygodnie na pewno jeszcze będzie się leczył, ze względu na to, że tą kontuzję, którą miał tego, tego kolana, ona się praktycznie poprawiła i przy jednym ze starć na treningu, nie wiem czy panowie widzieli, byliście, no chyba, ktoś z was chyba był, tak, odnowiła się, tak.
Odnowiła.
I dlatego w tej chwili nawet też powiedziałem, że wolę jednak, żeby ten, ten Suart dzień dłużej się leczył niż godzinę za wcześnie, bo okazało się jednak, że, jedno, że było to za wcześnie. I to też zawodnik, który pomógł bardzo w tym, że Cracovia utrzymała się w Ekstraklasie. My liczymy w dalszym ciągu na niego. Zresztą on tutaj był pod, dobry, pod dobrą opieką, jest leczony i liczymy, że jak najszybciej, jak najszybszym czasie dojdzie do drużyny.
Jeszcze chciałem dopytać o te testy szybkościowe. One były przeprowadzone po tym, jak Saidi pojechał na reprezentację, czy Saidi też w nich uczestniczył? Bo...
Nie uczestniczyli, bo testy były robione w Zakopanem.
Dobra.